Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest kolejny odcinek Battlefielda trójeczki. Lecimy dalej z tematem. Nagrywam dzisiaj dwa odcinki i dwie misje. Jestem po 5 odcinek <laughs> Tomb Raidera dzisiaj, więc będzie ciekawie.
Дима, надеюсь, что американец сделает то, что ему положено в Нью-Йорке.
ГРУ подтвердила правила игры.
Да, самое главное — захватить ядерное оружие, чтобы это ни стоило.
Okej. O, Dima.
Как с французской полицией?
Dima, z tego co kojarzę, pojawia się w czwórce.
Если бомба взорвется, то будут обвинять Россию.
Jeszcze.
Тогда миллионы погибнут. Несколько мертвых полицейских стандарт по сравнению с этим.
Dobra, ale damy radę, no spokojnie. Nie bój żaby.
Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш.
Соломон может быть и псих, но он отлично знает, чего он хочет для достижения своей цели. Дима, ты помнишь? Последний раз мы здесь были под Триумфальной аркой, у могилы неизвестного солдата.
No, to było już jakiś czas temu.
Помнишь, ты сказал, что если бы люди осознали, какое воздействие мы оказываем на мир. Да, сегодня несколько человек узнает о том, что мы сделали для человечества. Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Но я в себе это стараюсь подавить.
Приблизимся к обмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи.
Дима, Дима, зажигаем ЭП блокиратор.
Dobra, uruchamiamy zakłócacz.
Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с расстояния, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься.
Tak jest.
Помни, в ядерный чемодан не стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы?
Damy radę. Tak, gotowi.
Давай, давай, жми на газ. Давай.
<laughs> Jezus Maria, ta gra mnie zawsze rozwala. W kilku momentach, wiecie? Znaczy jest zagrożenie nuklearne. Dostań się do budynku giełdy.
Через автопарк. Вниз на оргбилет, вверх.
Już się robi. Otwieraj. A, przecinamy sobie kabelki, żeby otworzyć. Dobra, niech będzie. Coś podejrzewam, że już o nas będą wiedzieć.
Дима, убери их.
Dobra, karabinek już wyrzucony z tego, co widziałem. What the fuck? Wy kurwy jebane, mieliście mnie osłaniać! Ja miałem tylko zabić tamtych dwóch. Kurwa! <laughs> Co, i znowu muszę biec cały ten... A, ja w ogóle muszę to jeszcze raz rozwalić te kable.
To są jakieś... Ale planuję zrobić w tym odcinku dwie misje. Jo. Tyle przeszedłem dzisiaj Tomb Raidera, że to jest szok. Zrobiłem 5 odcinków dosłownie. Tak? I zostało mi tam 7 chyba misji z tego, co kojarzę. I to jest dla mnie szok. <laughs> Tam jestem już prawie pod końcówkę, tutaj jestem mniej więcej w środku. To jest fajnie jest, tak? 7 odcinków zostało łącznie z tym. Dobra, żałuję, że nic nie widzę. No. Poziom B to tam. Dobra, przeładowujemy. A, tam w ogóle mam do was pójść. Kurde, chłopaki. Schodami lecimy, okej.
Nie ma tak łatwo i zapisywanie. Jest git. Gdzie teraz? Towarzysze? Towarzyszt, towarzyszt, prowadźcie. <laughs> Dobra, prowadź. Dobra, jakoś to idzie. Już za tobą biegnę, towarzyszu, podążaj. Podążam! Odcinki, no, miały być po misji. Postaram się robić po misji. Chyba że będą krótkie, to po dwie. <laughs>
Влево, давай влево.
Dawaj w lewo. W lewo. W lewo ja nie chcę. <laughs> Wolę w prawo. Dobra, sporo tutaj mamy tych bombek. Na dół, do góry, do góry. Już nie masz maski. Ściągnij mu maskę po prostu. Nie się z nim lejesz. A i tak go zabiłeś. Spoko. Uuu, jak smutno. O Jezu, coś kojarzę, coś kojarzę. To mnie się nie podoba, wiecie?
Dobra, podlecz się delikatnie, Dima. Dobra, chłopaki moje tu przechodzą. Mam chwilę, to przeładuję i lecimy dalej. Jezus Maria, tutaj naprawdę muszę się skupić. Dobra, chłopaki sobie dadzą radę w niektórych miejscach sami. Dobra, udało się. Troszeczkę rozwiązaliśmy tą sytuację. Poruszajmy się dalej za naszym towarzyszem Krillem. Kirillem. Dalej na górę. Teraz my zajmiemy ten balkon. Jesteście, chłopaki? Dobra, bardziej mi się podoba tamta broń. Trochę będę osłaniać z drugiej strony.
Miałem osłaniać. Chciałem osłaniać właśnie z tej... Przed czymś takim. No i mi nie wyszło jak zwykle. No, co zrobić? No, jest dobrze, dobrze chłopaki. Dajemy sobie jakoś radę. Mamy się dostać tu na dół. Kumam. Po co nam te maski gazowe nadal? Przeciwgazowe, przepraszam. Jezu, jakby mnie od DDB zjadł za nazwanie tego maską gazową. To po prostu masakra. Dobra, muszę go schwytać, tak naprawdę biegnąc za nim. I coś tam ogarniając sobie po drodze. Dobra. Go. Oh no. Czyli, że muszę strzelać, ale zarazem muszę się dobrze rozglądać. Ej, to będzie ciężkie. <laughs> Tak, neutralizacja zagrożenia za 3, 2, 1. Dobry jesteś, dobry. Zarazem nie mogę pozwolić tak naprawdę, żeby uciekł, bo jak ucieknie, też jest koniec misji, nie zaliczono.
Tu na górę. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on mi uciekł. Jak ja mam go gonić od tego momentu. <laughs> Nie ogarnąłem po prostu, jak mi spierdziela, wiecie? <sighs> Dobra. Dobra, teraz dopiero mogę go dalej gonić, okej. Chłopaki, ja go miałem gonić sam. Dobra. I już cię nie ma. Tak. Od początku mówiłem, ściągaj maski, ściągaj maski po prostu. Mamy podążać, nie gonić. Czyli po prostu źle zrozumiałem wtedy misję. No.
Мы попадем под обстрельный огонь. Дай полиции загнать его сюда, тогда мы его захватим, понял?
Dobra, idę za wami, chłopaki. Dobra, Dima, zaczynasz zabijać policjantów, to niedobrze. Nie! Dobra, polisaj, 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 papa, polisaj. Policja próbuje mnie dorwać, policja próbuje mnie dorwać. Już, ruszam za wami, chłopaki. Dobra, będę się poruszał za nim po prostu. Naprawdę. Idę za nim, idę za nim, żeby nie zginąć, bo jest podążaj. Jebać policję!
Gonię go po prostu. Nie. Wow. Dobra, nasz ziombel nie żyje. Jeden z towarzyszy.
Давай! Давай, иди за бомбой! Нет! Оставь меня! Мне конец, я...
To spróbuj chociaż na siedząco to robić, wiesz?
Кого не можем оставаться? Мы должны следовать его приказу.
Nie ma problemu.
Давай, Димо! Вперед давай!
Już ruszamy.
Нам нужно идти!
Dobra. Lecimy z dalej. Jeszcze się odwraca. Damy jakoś radę. Musimy. Dobra, nie spadaj tak na nogi, wiesz? O, szlak, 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 szlak. Byleby nie uciekł, byleby nie uciekł, byleby nie uciekł. Nie ma tak łatwo. Bęk. Ej, a gdzie jest torba? Nie, nie ten guzik, nie ten guzik, nie ten guzik. Będzie jeszcze szansa? Nie, nie mogę popełnić żadnego błędu. Kiedy on to zrobił? <laughs> Okej. Nie mogę popełnić żadnego błędu w klikaniu. Okej. Nie ma takiego bicia. No, leżysz. Nawet nie wiem, za co go Dima złapał. Ale dobra.
Давай, пошли. Обезопасил это.
Puste.
Что за херня, блядь? Это же пустышка, не ядерное оружие, блядь. Топор лишнему, где факел?
No. Nie daliśmy rady jej rozbroić. Cholipka.
Oliwka. Oliwka.
Kiedy to się stało?
Oliwka.
10 godzin temu. 80 tysięcy zabitych. Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Jakie to uczucie?
Myślicie, że tego chciałem? Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem.
Mama.
<laughs> O kurde.
Dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
Mama.
GLR i Salomon.
Mama.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Mama. Mama. Mama.
Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima.
Już, już.
Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował temu zapobiec. Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak, pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie.
Tu, już.
Dobra.
Już, tu,
Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
Tak, zgadza się.
Był to zombie.
Słucham dalej.
Wezwaliśmy pomoc.
Do
Część kompanii Charlie.
do
Pancernej. Przyjechali. Miller.
Fotuję. Miś.
Miller przyjechał. Interere. Ale dziękuję wam za oglądanie tego przesłania materiału. Do zobaczenia w kolejnym już wkrótce. A nie mogę jeszcze.
Odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić!
No właśnie, Miller, skończ się bawić. Chciałbym zacząć kolejny odcinek, wiesz? Dzięki wam za oglądanie. Cześć i czołem. Hej!